Że udało się powołać do życia dzienny oddział opieki nad podopiecznymi, a więc nad nieuleczalnie chorymi dziećmi. Opowiedzmy, jak to wyglądało na początku, bo ja miałam okazję Was odwiedzić dwa lata temu, kiedy to wszystko było w fazie projektu, na papierze, a tutaj widzimy, już jest, już istnieje.
E, tak, wszystko udało się w ciągu pięciu miesięcy. E, było mnóstwo zaangażowania ze strony wolontariuszy, ze strony e, ludzi tak zwanych z ulicy, tak, którzy nam pomagali, e, aby powstało miejsce, które charakteryzuje się właśnie pomocą dla dzieci nieuleczalnie chorych, czyli e, dzieci pokrzywdzonych przez los, żeby im pomóc się rozwijać na tyle, aby cieszyć się tymi dniami, które pozostały, tak?
To miejsce jest wyjątkowe, ponieważ dzięki temu miejscu nie tylko dzieci mają opiekę, ale całe rodziny uzyskują wsparcie. Dlaczego to jest tak ważne?
To jest tak ważne dlatego, że rodzice nieuleczalnie chorych dzieci zazwyczaj zajmują się tymi dziećmi dwadzieścia cztery godziny na dobę, ponieważ są to po prostu choroby przewlekłe i te dzieci najczęściej też nie chodzą do szkoły, bądź ten obowiązek szkolny mają realizowany w domu. No i siłą rzeczy jeden z rodziców w domu zostaje, jest to najczęściej mama. No i dzięki takiemu ośrodkowi jak nasz, dzięki naszej fundacji, Centrum Opieki Dziennej, przejmując dzieci do siebie w ciągu dnia, pozwala rodzicom na chwilę wytchnienia, na pójście do sklepu, co też nie jest takie oczywiste, na przyjście na zakupy. No i jakby mają trochę czasu na rozwijanie siebie, czego nie mieli wcześniej.
Zdecydowanie takie wsparcie jest nieocenione. Proszę nam powiedzieć jeszcze, ilu macie podopiecznych, ile y, dzieciaków aktualnie korzysta z tego oddziału?
Y, Ogólnie podopiecznych mamy kilkunastu, natomiast mamy taką zasadę, że u nas w Świetlikowie przebywać dzieci może y, tylko dziesięcioro. Jest zrobione specjalnie i rozmyślnie, dlatego że um, uważamy, że każde dziecko musi mieć sto procent naszej uwagi. I jest tak, że żadne dziecko w Świetlikowie nie zostaje same. Zawsze przy nim jest jakiś terapeuta, opiekun, pielęgniarka. I z tego, z tego wynika taka nasza zasada. Nie chcieliśmy, żeby tam było tłoczno, chcieliśmy, żeby było rodzinnie i żeby każde dziecko było zaopiekowane.
Właśnie to, co Was wyróżnia, to jest ten nieprawdopodobny rodzinny klimat, ta bardzo ciepła atmosfera. Jak wygląda Wasza praca w tym dziennym oddziale z podopiecznymi na co dzień?
Hmm. Każdy ma swoją własną profesję i są to ludzie z pasją, którzy z zaangażowaniem wykonują swoje codzienne obowiązki i tak naprawdę to nie są obowiązki, to jest przyjemność. Uśmiech dziecka, jego postępy, na przykład podczas rehabilitacji, to jest jedna z najlepszych zapłat, jakie możemy odzyskać, tak?
Także postępy, te dzieci się rozwijają, są zadowolone, uśmiechają się. Często ocieramy łzy, pokazujemy im różne nowe rzeczy, otwieramy im oczy na świat, także to jest takie nowe doznanie dla nich i to jest chyba najlepsze w tym wszystkim.
Czyli to jest to, co Was napędza do pracy i to, co stymuluje i daje nadzieję tak naprawdę. To wszystko ma dzięki temu sens.
Mm, dokładnie tak. <laughs>
Nieprawdopodobne. Chciałabym jeszcze, abyśmy się skupili przez moment na tym, w jaki sposób można Wam pomóc, bo o tym już wczoraj rozmawialiśmy, ale wiem, że dzisiaj są z nami nowe osoby, nowi goście, więc warto też ich poinformować. Jakiej pomocy, jakiego wsparcia najbardziej potrzebuje, potrzebuje Świetlikowo.
Przede wszystkim mamy tutaj stoisko, zaraz obok nas. <laughs> Można tam zakupić rzeczy, które pieniążki z tych charytatywnych rzeczy będą przeznaczone oczywiście na pomoc naszych podopiecznych. Między innymi nasze świetliki, które nas symbolizują. E, oczywiście poprzez oddanie jednego procenta na naszą fundację oraz e, zapraszamy wszystkich na koncert, który odbędzie się już jutro w katowickim Spodku.
No i o tym koncercie koniecznie trzeba powiedzieć, bo to nie będzie byle jaki koncert, drodzy Państwo, to plejada gwiazd muzyki rozrywkowej. Wszystkie zespoły, myślę, doskonale znane, ale przypomnijmy jeszcze, kto pojawi się na scenie katowickiego Spodka.
E, dokładnie, zagra dla nas Kamil Bednarek, zespół Ira, e, raper Miłosz, który też zyskuje coraz większą e, popularność. E, zagra Tesa i uwaga, po raz ostatni z Markiem Piekarczykiem, także jeśli ktoś jest fanem tego zespołu, e, to zapraszamy. Albo niech szepnie swoim znajomym. E, bilety można kupić na Ticketmaster. E, można zakupić też przed Spodkiem, także można spontanicznie do nas wpaść. No i oczywiście zagra dla nas e, nieoceniony Sebastian Riedel i Cree, e, czyli ambasadorzy naszej fundacji, którzy wspierają nas od lat i to są naprawdę ludzie o nie tylko wielkich talentach, ale wielkim sercu.
I to jest niesamowite i na takie wielkie serca liczymy, drodzy Państwo. Bardzo gorąco apelujemy również do Was i prosimy o wsparcie. Przypomnijmy jeszcze o jednej rzeczy, bo pamiętam, wczoraj też o tym była mowa. Nie tylko wsparcie finansowe, ale także personalne. W dalszym ciągu szukamy medyków, którzy także przyłączyliby się do waszego, waszej fundacji, tak? To wsparcie medyczne również mile widziane.
Tak, e, ale też zapraszamy wszystkich wolontariuszy. E, mamy bardzo, znaczy jesteśmy bardzo prężnie działającą fundacją. Ciągle są jakieś akcje, często bardzo fajne i, e, i fajnie by było zaangażować, myślę, jak najwięcej osób. Także naprawdę zapraszamy.
Natalia Kosiarczyk-Lipa, psycholog, Judyta Zachwieja, fizjoterapeutka, obie panie związane z Fundacją Świetlikowo, pracujące na co dzień w oddziale dziennej opieki nad tymi właśnie najmłodszymi podopiecznymi. Dziękuję Wam bardzo. No i ponownie będziemy się na naszej scenie.